Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zobaczcie, jaki inny dzień niż ostatnio na vlogu. Wczoraj było słońce, znaczy ostatnio na vlogu było słońce, cieplutko. Teraz pada deszczyk, jest wszystko zamglone. Tam, jak widzicie, zawsze jest piękny widok gór, nie ma nic, jest zamglone, ale to też ma swój urok, bo piszą mi ludzie, że w Warszawie jest duszno, gorąco, a tutaj nie jest, tutaj jest fajnie, takie wiecie, górskie powietrze. A ja, słuchajcie, zaczynam tego vloga. Może nie są takie warunki wymarzone jak ostatnio, ale od chodzenia boso po trawie. Wkręciłem się w to bardzo mocno, także, także zaczynamy tego vloga. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden, vlog! Uhuhu. To jest zupełnie coś innego niż ostatnio, ale jest super. Pisaliście mi w komentarzach, że albo faktycznie to robicie, albo że dobry pomysł Luka, dobry pomysł Aga, że zaczniecie to robić, więc ja polecam. Naprawdę fajnie. A po mokrej trawie, wiecie, <laughs> mgiełka. Zobaczcie, jaki jest klimat. Dzisiaj jest zimno, mgliście, a ja sobie chodzę <laughs> boso po trawie. Jest super. Dobra. Dobra, uciekam, bo jest bardzo zimno. Dzisiaj jest spoko, ale to nie to, co ostatnio. Szósty dzień mojej diety. Zobaczcie, boczek, jajka, pomidory z mozzarellą i yy, nauczyłem się tego przed chwilą. Korboce. Tak to się nazywa. Na wczorajszym vlogu z rutyny nie kłamałem. Znowu, tak jak co ranek, śniadanie do łóżka.
Nie, nie, zobacz, tatuś, patrz.
Fajne? Dziwak, tato, zobacz. Musimy to koniecznie kupić. Ja chcę mieć to, nie, no dla...
Dla niej?
Wyobrażasz sobie, żebyśmy wszyscy sobie to kupili?
Nie.
Czemu? Fajnie, będzie się bawić, tak.
I co, będziemy tak chodzić?
E, idziemy teraz do... nie chciałem powiedzieć do rezydencji. Gdzie idziemy?
Na Krupówki.
Zapomniałem. Na Krupówki. Na Krupówki idziemy, idziemy coś oszamać, pójdziemy sobie w miejsce, gdzie, gdzie jest jakiś e, ogródek, bo, bo jest bardzo ciepło.
Tak.
No i fajnie, Hańka już jest prawie gotowa i wychodzimy, tak?
Tak.
Zobaczcie, jak to jest. Wczoraj wymarzyłem sobie, że pojadę kolejką, kolejką wyciągiem butorowym. Wiecie, jest coś takiego w Zakopanem, że zjeżdża się taką kolejką, jest dużo wyciągów, jest Szymaszkowa, ale Szymaszkowa jest taka nowoczesna, takie kanapy, wszystko fajnie, a, a butorowy to jest podobno coś takiego, że taki zjazd, że, że ten sprzęt, na którym siedzisz, po prostu skrzypi, jest stary i mi się to bardzo podobało. Podobno zjeżdża się nad domami górali, to niesamowite, niesamowite odczucie i ja wczoraj zamarzyłem sobie, kurde, muszę, muszę patrzeć, gdzie jestem oświetlony. I ja wczoraj zamarzyłem sobie, że zjadę. Angelika cały dzień mówiła mi, nie rób tego, to skrzypi, tego nie sprawdzają, to jest straszne, a ja bardzo chciałem i powiedziałem sobie, że dzisiaj, bo dzisiaj jest ostatni dzień, wyjeżdżamy chyba za trzy godziny, powiedziałem sobie, że dzisiaj na pewno zjadę. Wstaję rano, Mgła, pogoda, a w takich wypadkach niestety butorowy jest zamknięty, więc, więc nie zjadę, dlatego przeszedłem sobie na strefę relaksu. Posiedzę sobie, pochilluję, popływam, a później jestem umówiony z Agą na ten, wiecie, to co mówiłem wam w poprzednim vlogu, trans, medytacja, nie wiem co Aga przygotowała, także bądźcie czujni i proszę was, jeszcze was poproszę na pewno przed medytacją, ale proszę was, usiądźcie, jak będę z Agą, usiądźcie i zróbcie przez dziesięć minut dokładnie to co ja, znaczy to co ja z Agą, ok? Przez dziesięć minut zróbmy wszystko w czasie jednoczesnym, że tak powiem, że, żeby wszystko naprawdę, żebyście robili to co my i mam nadzieję, że poczujecie się lepiej. Ja teraz chilluję, Angelika odsypia, ponieważ dzisiaj Niuńka miała coś z brzuchem, znaczy nie tyle płakała, znaczy nie, nie płacze praktycznie, tylko było jej niewygodnie. Wiecie, Szarlotka jest taka, że, że ona nie płacze, tylko po prostu daje znać, że coś jest nie tak, dlatego teraz dziewczyny odsypiają, jak zwykle śniadanie jest na, jak zwykle śniadanie jest na nocnej półce. Mam teraz czas dla siebie, później medytacja z Agą i jedziemy do Warszawy i dzisiaj może zrobię pierwszy trening na siłowni po trzech miesiącach, nie mogę się doczekać. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie i przede wszystkim pusto. Wiecie, dobrze, każdy na weekend, żeby odpocząć sobie, przyjeżdża w piątek, wyjeżdża w niedzielę, a dzisiaj jest poniedziałek, więc większość gości wyjechało. W weekend rezydencja była praktycznie na full, a dzisiaj jest pusto, jest dziesiąta rano i zobaczcie, tylko moje królestwo, jak tutaj jest pięknie, ale ja na razie nie basen. Ja do mojej ulubionej rzeczy, jacuzzi, uwielbiam po prostu. Proszę mi tu włączyć. I jazda! Zmieńmy kolor, nie lubię zielonego. Wow, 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 kalma, kalma. Nie, nie, to jest to. Czy mogę zmienić kolor? Tak jest. Dobra, słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy. Ostatnio w komentarzach bardzo dużo pisaliście, że, że chcecie, żebyśmy... Co to jest w ogóle? Co będziemy robić?
Będziemy robić taką sesję wdzięczności, którą ja robię zwykle rano albo już w drodze do pracy, na jakieś spotkanie, ale staram się to zrobić jeszcze w domu albo też wyjść na zewnątrz.
Mhm.
To jest najlepszy moment.
Ale tutaj też jest okej, nie?
Jest dobrze.
Musimy, musimy. Pamiętajcie to, co wam mówiłem.
Tak.
Chcę, żebyście zrobili to, żebyście Agi słuchali i żebyście zrobili to razem z nami, bo, bo jakiś taki mam, mam w tym cel, żebyśmy to wszyscy, wszyscy razem zrobili. Także zaczynamy muzykę, potrzebujemy, tak? Jakoś?
Nie, nie potrzebujemy. Ja na razie opowiem, co to jest w ogóle i czemu to służy.
Nie jednak? Do, o, super, dobra.
Wiecie, w takim dzisiejszym czasie jesteśmy, czasie, życiu naszym, <laughs> jesteśmy tak zagubieni czasami, że przestajemy dostrzegać to, co mamy. I powoduje to też, że ciągle chcemy czegoś nowego, nie wiem, lepszych samochodów, lepszych ubrań. Ciągle jesteśmy w takim pędzie i nie doceniamy tego, co mamy. Sesja wdzięczności polega na tym, że po prostu wstajemy rano, myjemy zęby, najlepiej jest wyjść gdzieś na zewnątrz i po prostu iść sobie na spacer. Wyjść sobie nawet boso, albo jak nie macie gdzie wyjść, to wystarczy po prostu usiąść w domu i przypomnieć sobie tak po kolei, za co jesteśmy wdzięczni.
To są tak proste i banalne rzeczy. No zaraz zresztą zobaczycie, bo ja będę to robiła jakby tak od siebie, a wy możecie się podłączyć pod to albo zrobić swoją sesję taką już później, ale zobaczycie, o co w tym wszystkim chodzi. Także zachęcam i polecam robić to naprawdę każdego dnia.
Aż mam ciary, ale fajnie. <laughs> Dobra.
Dobra, zaczynamy.
Mam zamknąć oczy?
Nie, nie musisz. Albo możesz, jak, jak chcesz, możesz sobie zamknąć oczy i pomyśl sobie, za co jesteś w swoim życiu wdzięczny, co takiego masz, nie wiem, w swoim otoczeniu, w swoim ciele, jakich ludzi spotykasz, za co jesteś wdzięczny.
A mogę, nie? Tak bym chciał. Dobra, dobra.
Ja zacznę mówić, ja dziś jestem wdzięczna za swoje życie. Teraz twoja kolej.
Jestem wdzięczny za rodzinę i przyjaciół.
Ja jestem wdzięczna za to, że jestem zdrowa.
Jestem wdzięczny za to, że się rozwijam.
Ja jestem wdzięczna za mądrość życiową.
Jestem wdzięczny za teściową.
<laughs> Ja jestem wdzięczna za mojego zięcia. <laughs>
Jestem wdzięczny za, za to, że jestem zdrowy.
Mm. Ja jestem wdzięczna za to, że mogę żyć w kraju, w którym kobiety mogą się kształcić, mogą pracować, no mogą praktycznie żyć na równi z mężczyznami, bo nie zawsze jest tak w innych krajach.
Jestem wdzięczny za to, że mogę sam kierować swoim życiem.
Mm. A ja jestem wdzięczna za to, że jako kobieta mogę kierować samochodem.
Jestem wdzięczny za to, że dzisiaj wstałem rano.
Mm. Ja jestem wdzięczna za to, że jestem w takim pięknym miejscu jak Zakopane, jak Gubałówka, jak rezydencja Gubałówka.
Muszę powiedzieć to samo. <laughs> Jestem wdzięczny za to samo, naprawdę.
<laughs> Mm. Okej. Mm. Ja jestem wdzięczna za wszystkich ludzi, którzy przychodzą do mojego życia i nawet jeżeli te relacje są trudne, to też jestem bardzo wdzięczna, że przychodzą do mnie i czegoś mnie uczą.
Jestem wdzięczny za to, że codziennie uczę się nowych rzeczy.
Mm. Ja jestem wdzięczna za moje stopy, które wczoraj pozwoliły mi, pozwoliły mi e, pochodzić po górach.
Jestem wdzięczny za moją córkę, bo jest najważniejsza dla mnie teraz.
Ja też jestem wdzięczna za moją córkę e, i za to, że mam już kolejne pokolenie, że mam już wnuczkę.
Jestem wdzięczny za to, że moja siostra szczęśliwie dorasta i coraz więcej mam z nią tematów do rozmowy.
Mm. Ja jestem wdzięczna za wszystkich moich przyjaciół i znajomych, za czas spędzany z nimi.
Jestem wdzięczny za to, za moich przyjaciół, którzy wiedzą, że nie jestem doskonały, ale i tak to rozumieją.
Mm.
Ja jestem wdzięczna za to, że mogę się rozwijać, mogę się szkolić, mogę chodzić na różne wykłady, warsztaty.
Nie wiem, za co jestem jeszcze wdzięczny.
Hmm. To jest tak, że potem możemy schodzić tak dużo głębiej i być wdzięczny nawet za takie drobne rzeczy. Warto też doceniać siebie i mówić sobie, nawet jeżeli chodzi o nasz wygląd, bo bardzo często mamy kompleksy na tym punkcie i szczególnie jeżeli czegoś nie lubimy w swoim ciele, to warto być za to wdzięcznym i zobaczycie, jak po paru dniach to się zmienia i nagle zaczynamy akceptować tą część ciała. Tak, ktoś, nie wiem, nie lubi swoich dłoni, ud, czegokolwiek, to
Jestem wdzięczny za moje krzywe zęby, które niedługo będą proste.
o!
<laughs>
<laughs> Wtedy będziesz wdzięczny dentyście. <laughs>
Tak.
Okej. Okay. Ważne jest też, żeby no, doceniać takie drobiazgi. Ja na przykład dzisiaj jestem wdzięczna za to, że mogłam rano zjeść to śniadanie, że mogłam wypić dobrą herbatę, że mogłam spotkać się z moimi pracownikami i ustalić rzeczy na kolejny tydzień. Także to są takie drobiazgi.
Super, mega, nie? Tak się uświadamia później.
Tak, i, i naprawdę, słuchajcie, zróbcie sobie takie wyzwanie, żeby robić to codziennie. Wystarczy na to poświęcić parę minut, a jeżeli macie ochotę, to możecie to zrobić no, dużo dłużej. I zobaczycie, jak się zmienia energia i jak się zmienia poczucie szczęścia, bo naprawdę jest tak, że my no, nie doceniamy tego, co mamy, nie doceniamy.
Ja mam ciary, naprawdę, mega, całe, naprawdę.
Tak? Już się czujesz lepiej?
Tak, bo rozkminiłem, zobacz, że na przykład jak spytasz kogoś, jakie masz marzenia, to przeważnie każdy ci powie materialne, nie?
Prawda? Jest tak, że... Tak.
A jak teraz mówimy, za co jesteśmy wdzięczni, no to tam powiedzieliśmy kilka rzeczy, ale w zasadzie takich właśnie mega prostych.
Mhm. Tak.
Wow. Niby takie łatwe, nie? Proste.
Tak, ale tak naprawdę ja w swoim życiu najwie- najbardziej jestem wdzięczna za takie rzeczy niematerialne.
Mhm.
Czyli za relacje, za zdrowie, którego nie da się kupić. Um, no właśnie za to, że żyję w takim kraju, w którym mogę się kształcić jako kobieta. Wiem, że nie wszyscy jesteśmy zadowoleni <laughs> z tego, co się dzieje w naszym kraju i ja też mam jakieś obiekcje, ale i tak jak spojrzę na inne kobiety w innych krajach, to uważam, że mamy naprawdę dobrze. I, i to są dla mnie takie wartości. I dopiero w momencie, kiedy to chwytamy, że to jest coś, czego inni nie mają, to jest takie wow, że mogę, tak? Że mogę.
A, a poznajemy osoby na swojej drodze, którzy nie mają tego, co my, nie?
To prawda.
Wow, wow.
Prawda. Tak. Też wiele osób do mnie na przykład pisze, że chciałoby, nie wiem, pójść na jakieś szkolenie, na jakieś warsztaty, ale nie stać ich na to, tak? I to też jest cenne, kiedy my no, możemy docenić to, że, że jest nam to dane, żeby, żeby gdzieś sobie pójść albo, nie wiem, kupić dobrą książkę, czy gdzieś wyjechać. I ja zawsze jestem mega wdzięczna, jak gdzieś wyjeżdżam i mam okazję, nie wiem, zwiedzić jakiś nowy kraj. No w tej chwili jest to trochę trudne, ale nawet jeżeli gdzieś wyjadę teraz, nie wiem, w Polskę i, i zobaczę coś nowego, to, to będę mega wdzięczna.
Mhm. Yeah.
Także słuchajcie, to jest, jak widzicie, bardzo prosta, proste.
Zróbcie to.
Zróbcie to, spróbujcie po prostu zrobić sobie takie wyzwanie, nawet robić to przez tydzień, dzień w dzień.
Wstajecie rano, idziecie sobie na zewnątrz gdzieś, na spacer i za co jesteście wdzięczni.
Tak. Dokładnie, najlepiej. Najlepiej mówić to na głos, ale nie wiem, czy się odważycie tak gdzieś na ulicy.
Musicie, musicie, no, musicie, to jest kolejny challenge.
<laughs> Lepiej idźcie do parku.
Musicie mówić to na głos, ok?
<laughs>
Nie musicie głośno, ale żeby było na głos.
To jest ważne, żeby to mówić na głos. To inaczej też nasz mózg to odbiera, więc to nie to, że tam sobie w myślach. Można sobie też to pisać, to też jest bardzo fajna technika, ale jednak trzeba to mówić na głos.
Ale super, dziękuję bardzo.
I jeszcze jedna rzecz, możecie to robić ze swoimi dziećmi, partnerami, mężami, przyjaciółmi, tak jak ja to z Luką robiłam, tak? Czyli na przemian.
Mhm.
Fajnie z dziećmi na przykład zrobić sobie taką grę, odwożąc je nawet do szkoły, kiedy to mówicie sobie nawzajem, tak.
Ale super, no, naprawdę.
Ja jeszcze powiem, kto mnie tej techniki nauczył. Nauczyła mnie jej Kamila Rowińska na jednym ze szkoleń.
Poznałem.
Także pozdrawiam też Kamilę, tak, <laughs> i dziękuję za taką piękną e, technikę, którą teraz mogę się podzielić z Wami.
Pozdrawiamy. Te, też macie tak, że jak słuchacie Agi, to już jesteście rozpręż- odprężeni, no naprawdę.
W chillu? <laughs>
Ja już bym sobie tak posiedział, ty sobie mów, ja sobie tak przysnę, super jest, naprawdę.
Mm, tak, wszyscy mówią, że gdzieś mój głos bardzo uspokaja, także już chyba będę musiała nagrać jakieś sesje takie relaksujące, żeby <laughs> na kanał.
Mega. Mało tego, czekamy wszyscy na, na kanał, na, na kanał, naprawdę niesamowicie.
Tak, wiem, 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 że
Kiedy Aga założy kanał, kiedy założy kanał?
no, to już niebawem. Na razie jeszcze muszę ogarnąć taki, wiecie, chaos po y, tych wszystkich naszych tutaj restrykcjach, zamknięciach y, obiektów, więc jeszcze chwila, ale już się zbieram do tego.
Tak, dobrze. Dziękuję bardzo, dziękuję, naprawdę.
<laughs> Dzięki. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog, troszeczkę medytacja, trochę e, ta medytacja wdzięczności. Zróbcie to koniecznie i napiszcie mi w komentarzu, jak się czujecie, ok? Widzimy się w kolejnych filmach, niech dzieje się magia. Pamiętajcie koniecznie, proszę was mocno, zróbcie to, zróbcie tą medytację, tą wdzięczność z partnerem, z dziećmi, z kim chcecie. My teraz wracamy do Warszawy, jedziemy już samochód zapakowany, tylko zjemy i jedziemy, wracamy z Zakopanego. To był świetny wyjazd. Jeszcze raz dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema.